13 sierpnia.
Zapraszamy wszystkich Państwa rolników do Kulesz Kościelnych.
Zapraszamy do Kulesz Kościelnych na festyn Świętego Bartłomieja 13 sierpnia.
Razem z żoną i całą rodziną wybieramy się do Kulesz Kościelnych 13 sierpnia. My tam będziemy, rolnicy Podlasie.
Polska Federacja Hodowców Bydła i Producentów Mleka będzie z nami w Kuleszach Kościelnych.
Będziemy, na pewno, obiecuję.
Jeżeli czas i możliwości pozwolą, to Zobaczymy Wszystkiego dobrego.
Super. Widzimy się 13 sierpnia w Kuleszach. Dziękuję.
Z racji tej, że jesteśmy od Was parę kilometrów, to grzechem byłoby się nie wystawić, więc przyjmujemy zaproszenie i chętnie zaprezentujemy swoje produkty.
Czy macie już plan na 13 sierpnia?
Oczywiście, 13 sierpnia widzimy się u Państwa na stoisku na święcie Świętego Bartłomieja w Kuleszach Kościelnych.
Czujemy i zobowiązanie, i przyjemność, że tam będziemy mogli być, a przede wszystkim panu wójtowi dziękujemy za zaproszenie i za pamięć o naszej firmie. Dziękuję serdecznie.
Widzimy się 13 sierpnia w Kuleszach Kościelnych.
Do zobaczenia w Kuleszach Kościelnych. Do zobaczenia.
13 sierpnia widzimy się w Kuleszach Kościelnych.